<clears throat> No witam wszystkich. Chciałem tę pralkę wysłać na gwarancję, tylko jakiś problem był, kurde, mówili, że chyba jakiś duży załadunek wstawiłem do niej. No. Patrzcie, kurde, co się stało. No niestety nie rozpadła się, jak eksperymentowałem z nią. A nawet, nie, nawet ta góra się nie rozleciała. Więc co, dzisiaj będzie destrukcja pralki. Bez żadnego srania. Góra już wywalona. Obciążnik zdjąłem z góry. Z góry był zdjęty z tego bębna. Ja teraz muszę sobie to trochę tu odśrubować. Trochę wykatrupić z tych bebechów, z tych plastików, z tych rurek wszystkich. Jakoś tak. No i co, jak będzie trochę porozbierane tego, no to się trochę chyba włączymy znowu. Witam was przy niedzielnej rozdemolce pralki. Tą pralkę widzieliście w eksperymentach, bo to pralka marki Bosch Maxx cztery. Proszę bardzo. Tak ona wygląda. Jeszcze bęben z pośrodka. Pokażę, trochę tutaj pokrzywione jest. Widzicie to sami. Ej, pasek niestety się w tyle, w tyle trochę już, już po prostu był za słaby i już nie dał rady kręcić, więc zapraszam was dzisiaj do niedzielnej rozdemolki. Oto pralki. Witam wszystkich w czacie. Oczywiście będę sobie tobie, to sobie powolutku rozkręcał. No i teraz pauza, no. Tak, trochę ją wykatrupiliśmy. Te plastiki, teraz odwracamy. No. I co popełniłem za błąd przy tej demolce? Niestety tłumniki nie wyciągnąłem, kurde. Tu już widzimy miedziochę. Tu w tym miejscu. No i silniczek. Silniczek sobie zostawiam. Teraz to muszę jakoś, kurde, wykatrupić ten pośrodek jakoś. Jakoś z pośrodka to wydostać. Tu na sprężynkach wisi bęben. No, chyba wykatrupimy ten przód tutaj jakoś to. Kurde, tutaj młotem potraktujemy, czy co? Ten panel pójdzie do kolegi jednego. Kable to samo. Więc to jakoś... Nie wiem, co to jest. Hmm? Nawet kondensatora nie widzę żadnego rozruchowego. Zobaczymy. Działamy dalej.
No, tutaj to jest, z tej strony tutaj taki drucik jest z przodu, który już się chyba wywalił. No i co? Pierwsza blacha. Ech. Pierwsza blacha dostali. Bęben już, już jest prawie wolny. Jeszcze to, to tutaj sobie w ten przód musimy jakoś wy, wybebeszyć. Pauzunia. No i jestem znowu o krok dalej. Teraz chyba bęben sobie zdejmiemy tutaj z ten sprężyn. On tutaj, widzicie, jak tutaj klamoce. Tutaj mamy stal czystą. Tutaj plastik. Tam takie resztki w rogu. No to zdejmujemy bęben z tych sprężyn. No, sprężyny mamy tutaj. Robota chyba na pięć sekund, tylko wyłamać te tłumniki. Te tłumniki właśnie to było podstawowa rzecz, która właśnie nam trzymała, żeby ten bęben przy tym moim pokusie rozdemolowania pralki nie wystrzelił. Widzicie tutaj ten pasek niestety już nie dołał, nie nadążał po prostu kręcić tym bębnem, więc zdejmujemy go sobie. To już nie będzie nam do niczego. Silnik sobie pozostawię na swoje eksperymenty. Pompę z pompy wyciągniemy oczywiście miedź. Tutaj to sobie chyba to kółko jeszcze muszę rozebrać. Trochę się teraz pomocujemy z tym bębnem i ten plastik musi, muszę cały wydostać. Tutaj widzę śruby jakieś. Mogłoby iść jako tako wydostać. To więc kolejna pauzunia. Tutaj już prawie mamy prawie czysty metal. Jeszcze te rurki wywalić. No to pauzunia. Tak, mamy wykatropione aluminiowe takie koło. Silnik. Coś tam żelaza jest. To jeszcze obudowa. Z czymś tam w rogu. Nie wiem, zobaczymy za chwilę. Tutaj jeszcze pompa. No i tutaj bęben wpieprzony. Teraz tutaj te części wszystkie muszę po prostu szlifierem potraktować, bo wszystkie śruby już poluzowałem, a muszę to po prostu wyciąć. Tutaj plastik. No jak powycinam, to by miał bęben po prostu być już zwykła stal tam jest. Magnetyczna niestety, no. Tak bywa. Niektórzy mnie szkolą, kurde, że nieefektywnie robię te rozbiórki. Ja to robię dla zabawy, proszę bardzo.
Jeżeli się nie podoba, jak to robię, to trudno. Tutaj chyba, tu w tym miejscu jest termostat czy co? Nie wiem sam. Jeżeli ktoś wie, to może stawić komentarz. Tu jest ta grzałka grzejąca nam właśnie wodę w tej pralce. No ja idę sobie wykatrupić właśnie te plastiki z tego. Tutaj te wszystkie, dookoła to jest wszystko. No szlifierem to potraktuję, bo nie chce mi się z tym srać. A to pauzunia znowu. No i sprzęt masowego niszczenia pomógł mi po prostu rozdzielić te plastiki. To jeszcze łożysko. No te, też jakoś wykiełbasić. A tutaj ostatnio w tym bębnu, co oddawałem na skup, zapomniałem o jednej rzeczy. Tutaj jest aluminium. Tutaj ten trójkąt, czy kurde jak się to nazywa po polsku, to jest aluminiowy. Tutaj mosiądzu nie widzę na tym boku. To jest zwykła stal, niestety magnes przyciąga. Tutaj jest aluminium, wypróbuję jeszcze to jakoś odrobić. No to tu jeszcze grzałka, tu z tej strony jak mówiłem, też odrobimy, też do stali pójdzie. No to na chwilę pauzania, znowu pauzunia. No tak. Tutaj to jest aluminium, tutaj z tego boku, z tego bębna. Sukcesowo wydostanięte, bęben jest już wyczyszczony. Tutaj jest grzałka. Wypróbujemy do stali. Łożysko z bębna. Właśnie dwa łożyska z bębna wyciągnięte ogromną robotą. Kurde, bardzo ciężko to szło wydostać. To tutaj siedziało jakoś tak. No bardzo ciężko, kurde, muszę, musiałem przeciąć szlifierą. Na szczęście to tarczy nie ubyło. No i wydostać. To jest czysta stal wszystko. Więc dostali. Teraz idziemy sobie jeszcze trochę oczesać tutaj te obudowy. No i co? Wyciągamy pompę. No i to tam w tyle. Pauza. No tak. Tutaj jest kompletna elektronika, co tam się znajdowała. Tutaj jeszcze ten panel. To było oto się kopciło tutaj z tej strony. Widać, tutaj gdzie mam palec, to jest czarne, więc coś tam się robiło. Tutaj się kręciło z programatorem. No i tu jest pompy wody. To znaczy na pewno, to jest taki magnesik okrągły.
Co jest nieostry? No tak jakoś to funkcjonuje. Tu są elektrozawory, chyba z proszku, ze zaworów. Tu jest jakieś od napięcia. Coś takiego. <clears throat> Kto wie, to może napisać, co to jest. No co jest? Nie ostrzy się. Ha. Nie posłucham ja dzisiaj ten telefon, jakoś ciemno tu mam, nie? No. No jo, nic. Teraz. Jakoś źle to idzie zaostrzyć. O teraz. Odwrotnie. Co to może być? Kto się zna w elektryce, to może zapodać, co to jest. Silnik sobie zostawię, tylko go zważymy. Bo zweryfikujemy, czy jest miedziany, czy nie. Myślę, że tak. Tu jest aluminium odzyskane. <clears throat> To tutaj jest do stali. Tu jest stal. Tu jest stalowy bęben. No i tu jest jeszcze cała ta obudowa. To jeszcze tutaj sobie akurat młotem trochę muszę skompresować. Tu już zacząłem. Jak będzie skompresowane, to zważymy sobie tylko stal z tej pralki. No i oczywiście ja pojadę na skup. Sprzedam tą stal z tej pralki tylko. Zobaczymy, ile, ile nam za tą stal da, dadzą. Plus jeszcze dodam swój metal, swoje blachy, mam tam swoje jeszcze takie te, to odliczymy i ile zarobimy tylko z tych blach. Oczywiście z tej pralki. Tu jest ta elektronika, to zostaje silnik. Aluminium to do aluminium, to możemy tylko zważyć. No i dzisiaj będziemy ważyć właśnie właściwie stal głównie. To jeszcze sobie skompresuję za chwilę, będziecie zobaczyć, jak to jest skompresowane. Tutaj jeszcze plastiki pozostały, tylko tyle. Ta góra. No i tutaj jeszcze z tego bębna. To jeszcze odwiozę. No i idę kompresować tutaj tą obudowę. Pauza. Tak, ja podnoszę się do ważenia stali z tej pralki. Zobaczę, czy mi to się uda. Jest wyzerowany, jest. O. Kurczę. Normalnie wieko odpadło. Nie chcę to uszkodzić, bo szkoda by było takiej wagi. Dobra. Nie wiem, czy będzie widać, kurde. Ale widać. siedem kilo. Plus tutaj te blachy.
Jedną ręką to się trochę, trochę głupio tam dawa, stawia. Ua. Tak. To jest jeszcze stal. I bęben. Tak, taka gromada na wadze. Popatrzymy na tą wagę. Ile tego tam jest? dziewiętnaście. dziewiętnaście kilogramów. Widzicie dobrze? Trochę słabo widać, no nie idzie to jakoś inaczej nakręcić. A, dziewiętnaście. dziewiętnaście kilo stali, no. No, dziewiętnaście kilogramów stali. Tak, teraz idziemy sobie ważyć aluminium. Tak, aluminiowy odlew. Ile tam tego było? Tak, plus minus. No, prawie kilogram, dziewięćset pięćdziesiąt pięć gramów. Razy siedem złotych to jest prawie siedem złotych za aluminium. No za stal to sobie policzcie sami. Jeszcze teraz, teraz ten silnik. Pamiętacie kiedyś ten silnik, jak rozbierałem z tej pralki? On miał sześć kilogramów dwieście. A ten ma co? sześć kilogramów dziewięćdziesiąt, więc jest chyba na dziewięćdziesiąt dziewięć procent aluminiowe zwoje. Zwoje będzie aluminiowe. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc zostawiam go sobie do innych projektów. Nie chcę go skrobać ani nic, bo działa. Wirnik oczywiście będzie miedziany na pewno. Trudno, silnik jest aluminiowy. Zwoje w statorze aluminiowe, ale i tak będzie wart około piętnaście złotych. No bo miedziany silnik około dwadzieścia pięć złotych miał. No więc piętnaście złotych plus, plus siedem złotych za odlew. To jest dwadzieścia dwa plus ta stal. Było prawie dziewiętnaście kilogramów. Razy zero dziewięćdziesiąt to jest jakieś siedemnaście złotych, więc zarobek około, około ponad, kurde, teraz zapomniałem normalnie. Yeah. Zarobek z takiej pralki około, ile to liczymy? siedemnaście, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa, a ta stal siedemnaście złotych. To znaczy trzydzieści cztery złote zarobimy z tej pralki. Nie liczę tą pompkę tutaj, to jest miedź czysta.
Nie liczę te elektrozawory jeszcze, to też przyjdzie kiedyś do rozdemolki. Mam jeszcze trzy takie. No i elektronika oraz kabelek też będzie oskurowany, miedziany. Więc wszystkim dziękuję oczywiście za obecność w czacie, za obecność, żeście tutaj ze mną, ze mną byli. No trudno, silnik wydaje się aluminiowy, chyba zwoje będzie aluminiowe, więc i tak bym go nie rozbierał i gdyby był miedziany, ponieważ działa, chcę go jeszcze użyć do innych projektów, jak na przykład załączyć ten silnik. No i jeszcze chciałem tutaj pozdrowić kolegę Fabiego, który mi, mi właśnie dał instrukcję, jak podłączyć ten silnik na krótko. Dziękuję bardzo. Oczywiście wszystkich zapraszam, oczywiście nowych i stałych widzów do łapkowania, subskrybowania, komentowania. No i oczywiście pozostawienia jakiejś łapki w górę i komentowania, ponieważ te komentarze naprawdę wspierają mnie w dalszych rozbiórkach, rozdemolkach. Ile tarcie jeszcze padło na to? No dwie takie te mizerne, co dostałem od jednego kolegi. Jedna i pół, no. Dałoby się powiedzieć. Bardzo szybko schodzą, no. Ja dostałem to w prezencie, więc ich nie liczę. Tyle do destrukcji pralki. Stali było dziewiętnaście kilogramów czystej. Odlewu aluminiowego prawie siedem kilogramów, sześć i pół kilograma. Silnik waży sześć kilogramów i dziewięćdziesiąt gramów. Tutaj jeszcze pompka, miedź. To tutaj właśnie do Siemandero wysyłałem tą pompkę jedną z przedeszłej pralki. O ile pamiętacie, to była A E G pralka. No i co? Reszta plastiki to do wywalenia. Beton sobie zostawię, to do fundamentów chyba będzie. Dziękuję oczywiście wszystkim za obejrzenie i jeżeli macie jakieś pytania albo coś, no to zadawajcie, no. To to cześć. Miłej, <coughs> miłego dnia. Pa, pa ty.